Chcieliście? No to macie omówienie trzeciego sezonu Mandalorianina. Nie ma co przedłużać, bo musimy nadrobić trzy odcinki, więc jedziemy. Cześć, z tej strony Ormando i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, tak jak wspomniałem we wstępie, pomówimy sobie o pierwszych trzech odcinkach Mandalorianina. O kolejnych już na bieżąco postaram się wrzucać filmy zaraz po tym, jak je obejrzę, przeanalizuję i znajdę czas na to, żeby to nagrać i wrzucić. Więc mam nadzieję, że z jakimś tam jednodniowym e, opóźnieniem od premiery odcinka takie materiały na moim kanale będą się znajdywać. Ale pomówmy sobie o premierze najpierw, o tych pierwszych odcinkach. Zacznijmy właśnie od odcinka pierwszego, trzeciego sezonu, czyli rozdziale siedemnastym. Jako premiera, no najlepszego, nie oszukujmy się, gwiezdnowojennego serialu, który do tej pory wyszedł, Mandalorianin. Troszeczkę mnie ten pierwszy odcinek trzeciego sezonu e, zawiódł, a mianowicie pod tym względem, że historia zaczyna się od tego, że już Grogu jest razem z Dinem, tak, z naszym Mandalorianinem. Jeżeli ktoś nie oglądał Księgi Boba Fetta, to może się zastanawiać, jak to? Oglądałem drugi sezon Mando i tam Mandalorianin oddał przecież tego Baby Yodę do Luke'a Skywalkera, to jak to się stało? I pewnie fani Gwiezdnych Wojen się z-, mogą zastanawiać, a przecież każdy na pewno to oglądał, ale spotkałem się ze sporą taką ilością głosów w internecie, że ktoś na przykład odpadł po kilku odcinkach Boby Fetta i nawet nie wiedział, że tam na koniec się coś takiego zdarzyło, co naj-, albo przeczytał to najwyżej w internecie. Więc dziwna to zagrywka ze strony Disneya, ze strony twórców Mando, że w ten sposób to rozwiązali i nie dali tutaj w tym trzecim sezonie chociaż, wiecie, jakiegoś takiego recapa, przypomnienia, że tam się coś takiego stało, albo może pominąłem ten recap, ale w samym serialu jako serialu nie ma yy, jakby nic wspomniane, że yy, Grogu z powrotem yy, jest właśnie z Mandalorianinem, więc to taki pierwszy mój minusik, ale powiedzmy sobie, ja oglądałem Boba Fetta, więc ja o tym wiedziałem. Natomiast sam serial zaczyna się, sam odcinek zaczyna się od tego, że grupa Mandalorian, tych, których tam możemy kojarzyć, tego wykokszonego, co ma obrotówę laserową, albo panią e, e, Blacksmith, <laughs> tak, czyli ko- kowalkę Mando, e, w pewnym momencie oni się chowają w takich e, jaskiniach i są atakowani przez e, pewnego stwora. Właściwie wygląda on jak wielki, przerośnięty aligator. I Mando wraz z Grogu w swoim nowym, błyszczącym e, właśnie Starfighterze, pochodzącym z Naboo, <laughs> e, pomaga tym Mandalorianinom i ich ratuje przed tym wielkim stworem. Ta, to jest dosyć dziwnie z, zrealizowana scena, no bo ci Mandalorianie walczą w wodzie, w takiej płytkiej wodzie przy wybrzeżu z tym właśnie wielkim krokodylem i widać w niektórych momentach, że ci aktorzy w tych strojach po prostu ledwo się ruszają. To, że Mando w ogóle ledwo widzi, w sensie Pedro Pascal mówi, że w tym helmie to w ogóle gówno widać, nic nie widać, No to wiecie, to jakby magia kina to przykrywa, tak? To wszystko, no ale tutaj w niektórych momentach to wychodziło dosyć pokracznie i ci nasi B D S-owi Mandalorianie wyglądali jak ludzie, którzy po prostu nie wiedzą, czy wpadli w kałużę, czy, czy wpadli w jakąś dziurę, czy zaraz się po prostu nie spierdzielą ryjem centralnie w tą wodę. <laughs> No ale okej. Okay. Jest ta scena i Mando przybywa tam po to, żeby, jak mniemam, dowiedzieć się, w jaki sposób mógłby odkupić swoje winy, ponieważ on został wydalony, zresztą tytuł tego odcinka to Apostata, on został wydalony jakby z szeregów Mandalorian, przez to, że zdjął w poprzednich sezonach swój hełm. I no i wiecie, to nie jest, this is not the way, tak? Tak nie każe obyczaj, to, to, to jest zły, zły przykład on daje i został wydalony. Natomiast on przy, przylatuje, rozmawia z tą panią Kowal i mówi jej, no ale jak pola, polecę na Mandalorę, na tą planetę, z której właściwie Mandalorianie się wywodzą, jak polecę tam i się wykąpię tam w podziemnych źródłach Mandalory, to przecież winy zostaną ze mnie zmyte, zostanę odkupiony. No ona mówi, no tak, no to leć. No i on mówi, no to lecę. Choć on w sumie przychodzi i on to wie, więc nie wiem, po co on tam przyleciał. Powinien od razu polecieć na tą Mandalorę. No ale najpierw przyleciał się chyba upewnić, czy na pewno mu odpuszczą grzechy w razie <laughs> czego. Bo wiecie, głupio by było tam pojechać na misję, aby się okazało, że nie, słuchaj, wedle kodeksu to to już nieaktualne, już nie, już się nie da. <clears throat> I później e, zamiast znowu lecieć na tą Mandalorę, nasz Din e, robi kolejny przystanek, tym razem e, spotykając swojego dawnego e, znajomego, tego e, granego przez Carla Weathersa, e, który wcześniej był człowiekiem, który dawał mu zlecenia różne. Teraz on jest właściwie takim namiestnikiem tego miasta, w którym dział się pierwszy sezon, w którym to, wiecie, to ono, to miasto się tak mega rozrosło, jest takie już dobrze prosperujące. Oczywiście okazuje się, że ma tam jakieś swoje problemy, bo właśnie ten namiestnik, chyba on jest takim namiestnikiem, tak, proponuje mu rolę szeryfa w tym miasteczku. No ale oczywiście Mando ma tam swoje rzeczy do ogarnięcia i nie bardzo się w coś takiego chce angażować, ale spotykają oni tam na drodze takich piratów, tak? I jest tam taka fajna scena, która jest takim pojedynkiem trochę rewolwerowców. I to jest fajnie zagrane, bo Mando chyba od początku był myślany, zresztą pamiętam te pierwsze odcinki były w ten sposób pomyślane, żeby to był trochę taki western w kosmosie, coś co sam George Lucas przez lata mówił, że chciał takiego zrealizować, że właśnie Gwiezdne Wojny na początku miałyby być może serialem, jak ten dopiero koncept się rodził, serialem takim właśnie kosmicznym, westernem. No i tutaj wróciliśmy troszeczkę, chociaż przez chwilkę do tego, do tego pomysłu. I to była fajnie zrealizowana scena i ci piraci później w tym odcinku też się przewijają, bo ścigają tam Mando w kosmosie i nawet pojawia się ich jakby przywódca tych piratów, który <laughs> wygląda jak człowiek glon. I chociaż ja, wydaje mi się, że siedzę dosyć głęboko w Gwiezdnych Wojnach, czytam książki, czytam komiksy, te, które są u nas w Polsce wydawane, to nie kojarzę tej rasy. Ale jeżeli wy znacie, to możecie mi w komentarzu napisać, co to za człowiek glon. Czy on się jakoś tam to rozwinie w następnych odcinkach, niespecjalnie wiadomo. Ale samo clue tego, że on przylatuje do tego miasta, jest takie, że on potrzebuje robota, który na tej Mandalorze, która jest zniszczona totalnie, ponieważ no jak ktoś nie siedzi w lore Gwiezdnych Wojen, to nie wie, Mandalora została całkowicie zniszczona, zbombardowana, właściwie zrównana z ziemią po, ta, po czystce tak zwanej Imperium. I on potrzebuje takiego robota, żeby no, sprawdził, czy tam w ogóle można, można dolecieć i jakby przeżyć na tej planecie, czy jest ona zdatna jakby do przetrwania. I wybiera na tego robota, yy, robota I G, który zginął w ostatnim odcinku pierwszego sezonu, pod którego głos podkładał w ogóle Taika Waititi. E, <laughs> Natomiast ta operacja jakby ze wskrzeszeniem tego robota, który został zniszczony, no nie udaje się, więc Mando leci do, na kolejny przystanek. A kolejnym przystankiem, moi drodzy, jest e, księżyc tuż koło Mandalory, gdzie y, zamieszkuje sobie Bo-Katan, czyli ta Mandalorianinka, którą możecie kojarzyć z Clone Wars, ale też pojawiła się w drugim sezonie. <laughs> I to jest śmieszne, bo ona siedzi w takim wielkim zamczysku i siedzi tam sama, tylko chyba z jednym droidem <laughs> i siedzi tylko na tym tronie i nic nie robi. Ogólnie to jest załamana, bo wszyscy ją opuścili, bo ona straciła sens e, przez to, że e, Mando wygrał, zdobył ten Darksaber, czyli ten, ten miecz, który <clears throat> posiadacz jego może być jakby przywódcą. I, i, no i ona siedzi tam załamana, <laughs> sama siedzi załamana w tym całym swoim rynsztunku, tylko ten hełm obok zdjęty i ona tam siedzi. No i Mando chce, chce ją przekonać, żeby pomogła mu udać się do tych źródeł na Mandalorę. Ona oczywiście wyjebane na niego, <laughs> nie chce z nim gadać o tym, ona już straciła sens jakikolwiek, żeby coś ogarniać. I tylko mu mówi, że słuchaj, czy ty tam pojedziesz, czy nie pojedziesz, to to równie dobrze to możesz się wykąpać w wannie, bo to, są, to jest zwykła woda, to nic się tam nie stanie takiego, wiecie, mistycznego, że on dostanie jakiegoś nie wiadomo jakiego odkupienia, czy coś. <clears throat> Więc go zlewa. I tak właściwie kończy się ten odcinek, że cały, cały odcinek polega na tym, że Din leci od jednej osoby, jedna osoba mu <laughs> mówi, no idź, nie? Leci do drugiej, no tutaj próbują coś zrobić, nie udaje się, no dobra, no to leć. No i jedzie do tej Bo-Katan i też ona mu mówi, dobra, spadaj, leć. <laughs> A on, a on już od początku tego odcinka wie, gdzie ma lecieć, więc to jest trochę takie dla mnie było przedłużane. Oczywiście to ma wpływ jakby na kolejne odcinki, ale po tym pierwszym to tak mówię, kurde, <laughs> czterdzieści czy tam trzydzieści kilka minut, trzy przystanki zrobił, a wiedział, że ma od razu lecieć na tą Mandalorę. No dobra, ale później mamy odcinek drugi tego sezonu. No tutaj już się dzieje więcej, ten odcinek już mi się znacznie bardziej podobał, ponieważ właśnie Mando udaje się już na tą Mandalorę, możemy zobaczyć tą zniszczoną Mandalorę w końcu, ale zanim to zrobi, nadal poszukuje on tego robota, który mógłby w jakiś sposób tam zbadać tą atmosferę na tej planecie, czy ona jeszcze jest zdatna do życia. No i tak się akurat trafia, że jest on u tej pani mechanik, którą mieliśmy okazję spotkać w pierwszym, w drugim sezonie, która właściwie przewija się co jakiś czas. I ona wręcza, to znaczy wręcza, podarowuje Mandalorianinowi robota R pięć, R pięć, który, no to jest bardzo fajne odwołanie do klasycznych Gwiezdnych Wojen, jeżeli ko- kojarzycie, R pięć tam też się pojawił. Więc ona właśnie takiego astrobota mu podarowuje, no i lecą na tą Mandalorę. E, okazuje się, że no musi tam Mando ratować tego robota, ponieważ nagle znika, tak, ma badać, badać, nagle znika z radaru, radaru, więc trzeba tam wpaść do tych podziemi Mandalory e, i po prostu zobaczyć, co jest grane, i <laughs> atakują go e, ludzie małpy, <laughs> takie małpoludy e, pod, pod tą ziemią, ale z nimi jakoś tam sobie radzi, natomiast zostaje on schwytany przez e, takiego robota, ale rząd jakby takiego, widać, że sterowanego przez jakiś żywy organizm, przez jakiegoś e, kosmitę, zostaje on schwytany, więc Grogu, Baby Yoda, musi udać się na ratunek i w tym swoim pierdowózku takim, <laughs> w tym swoim pierdowózku ucieka przez tą, e, ucieka przez e, właśnie tę kopalnię i wraca do statku. No i leci dosłownie kawałek dalej, bo zaledwie ten księżyc, na którym jest Bo-Katan, jest przecież jakby, nie wiem, to tak jak odległość mniej więcej od Zgierza do Łodzi, e, więc on tam leci, żeby e, powiadomić Bo-Katan, że Din jest w potrzebie, trzeba go ratować. No i tak się dzieje, faktycznie e, Bo-Katan e, leci tam, e, ratuje Dina z rąk tego robota, roboto kosmity, czy jak go tam, jak go tam zwał. No i udają się oni do tych źródeł. Co w ogóle jest fajną kwestią, Bo-Katan pierwszy raz ma okazję dzierżyć w swoich dłoniach Darksaber, no bo Mando jest schwytany, więc tam jego rynsztunek leży, więc ona, żeby tam sobie poradzić, bierze ten Darksaber. No i radzi sobie ona dużo lepiej tym Darksaberem niż chociażby właśnie Din radzi sobie, bo to jest tak wyjaśnione, że no, Din nie jest zbyt biegły w tej broni. Ona też ma swój jakby nie tylko ciężar, ale no trzeba być naprawdę skillowym, żeby w ogóle dzierżyć tą broń, więc często w poprzednich na przykład sezonach Mando, jak on tam wy, wyciąga ten Darksaber, to to nie wiesz, czy ten Darksaber on dzierży, czy, czy na odwrót, czy ten Darksaber dzierży jego i nim steruje. Więc to, to, to jest fajnie pokazane, ponieważ widać tutaj powoli zawiązujący się konflikt, pomimo tego, że jakby Din zdobył ten Darksaber, no tak jak powinien, czyli pokonał wcześniejszego włodarza tej broni, a nie zrobiła tego Bo-Katan, która no chyba nadal uważa się za tą prawowitą władczynię, tak? Za tą osobę, która powinna zjednoczyć z powrotem wszystkich Mandalorian. I tutaj kolejne sceny też temu jakby będą dowodzić, ponieważ kiedy udają się oni do tych źródeł, to to jest taka zwykła podziemna sadzawka, no ale tam Mando wchodzi, wchodzi do tej wody i nagle zostaje przez coś wciągnięty, więc Bo-Katan też wskakuje do tej wody, no i go tam ratuje i okazuje się, że tam jest wielki stwór.
Heart.
Widzicie, ta bestia to niejaki mitozaur. To jest ta bestia, której wizerunek Mandalorianie często mają, ten, ten, tą czaszkę, jakby właśnie to, to, to należy do mitozaura, chociaż wydaje mi się, że w starym kanonie to była zupełnie inna czaszka, to nie nazywało się mitozaur, tylko nie pamiętam, nie, nie chcę tutaj strzelić czegoś, ale wydaje mi się, że to było inaczej właśnie w legendach. No ale tutaj jest właśnie, że to jest ten mitozaur, więc Bo-Katan zabiera tego nieprzytomnego Mando z tej wody i on nie widział, jak się okazuje, on nie widział tego stwora, ponieważ stracił przytomność, ona go tylko widziała, kiedy go wyławiała, więc tutaj się zaczyna takie troszeczkę, to już właściwie na początku kolejnego, trzeciego odcinka, zaczyna się taka trochę dziwna relacja. Tutaj widać, że Bo-Katan nie chce być do końca szczera z, właśnie z Dinem, ponieważ w trzecim odcinku tego nowego sezonu jest tak, że oni tam nadal są nad tą sadzawką i ona go wypytuje, czy coś widział pod tą wodą. On odpowiada, no a co miałbym widzieć, no co tam miało być, tak? Wykąpałem się, wziął tam sobie fiolkę tej wody na, na poparcie tego, że wykąpał się w tych źródłach, więc ten jego, powiedzmy, grzech, tak, został zmyty. Udają się z powrotem do tej grupy Mandalorian, którzy oczywiście na początku tam chcą ich zaciukać, ale Din mówi, że tutaj udowodni, że był, wykąpał się w tych źródła, źródłach w Mandalorze i że jego winy zostały odkupione. To zostaje sprawdzone, jeszcze Bo-Katan jest świadkową tego wszystkiego, więc jej przy okazji, przez to, że weszła do tej wody, żeby ratować Dina, też grzechy zostają jakby odkupione. <laughs> Chociaż ona się specjalnie o to nie prosi, ale to też może być ciekawy motyw później rozwiązywany, ponieważ on, Din, jak ma, mają tam lecieć, to mówi jej, wiesz co, może lepiej nie zdejmuj tego hełmu, no będzie łatwiej, ponieważ w naszym tym, w, w naszym, w naszym odłamie tutaj Mandalorian, no my nie ściągamy tych hełmów, nie jest to mile widziane, więc ta ich pani Kowal stwierdza, że skoro nie zdjęłaś hełmu, skoro się wykąpałaś w tych źródłach i macie dowód, no to też odkupione są twoje winy, zostajesz przyjęta do naszej tutaj społeczności, tam kilkunastu typów i, spo, i spoko. I nagle zaczynamy inny serial. To jest zabieg, który w sumie był w Boba Fetcie, natomiast Bo w Boba Fetcie były te dwa odcinki, gdzie właściwie nie, były, nie było Boby Fetta, tylko zaczynaliśmy historię z Grogu, tak, powrót do, do właśnie do Mando- Mandalorianina. I tutaj też tak troszkę jest, że właśnie po tym wstępie zaczynamy nagle inną historię. Widzimy doktorka, którego mieliśmy okazję, o którym zupełnie zapomniałem. Gdyby na podsumowaniu mi o nim nie przypomnieli, ale był taki na samym początku, kiedy Grogu został przekazany Mando, jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy, o co chodzi, tak, kto to jest, jako ten ładunek, który właśnie miał Din gdzieś tam dostarczyć na samym początku serialu. Więc ten doktorek trafia do takiej jakby placówki na Coruscant, w samym centrum e, galaktyki, do tej stolicy e, galaktyki. E, już oczywiście nie jest e, tam z tym Moffem Gideonem, którego e, mieliśmy okazję, z którym walczyliśmy, tak naprawdę bohaterzy walczyli w poprzednich dwóch sezonach, e, tylko no, próbuje on się tam zresocjalizować, ale on był ogólnie naukowcem, który zajmował się klonowaniem. I tutaj ciekawa sprawa, chyba najprawdopodobniej wyjdzie, że Yoda, Baby Yoda, Grogu może być klonem jakimś. Chociaż, kurczę, no bo to wiecie, on przekazywał Mando yy, jakby właśnie yy, Grogu, yy, no i okazuje się, że on pracował nad właśnie yy, klonowaniem, chyba że na przykład zajmował się klonowaniem Imperatora, to też może być wątek, no bo przecież wiemy, że w epizodzie dziewiątym yy, mamy do czynienia z klonem, no w różne to może pójść stronę, ale myślę, że jakaś może albo potrzebowali Grogu, żeby jakoś, nie wiem, moc w Imperatorze <laughs> ożywić, czy coś takiego. Ciężko mi powiedzieć. Nie wiem, jak wy obstawiacie. Ja obstawiam, że coś będzie z Grogu, że Grogu nie, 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 to jest jakiś taki, by, wiecie, po prostu klon Yody albo coś takiego. Chociaż chyba to tam latami by się nie zgadzało, no bo Grogu już trochę tam tych lat niby ma. Ale może, nie wiem, do, w probówce do, dorastał czy coś szybciej, bo klony przecież dorastają szybciej, więc może on wydaje się, że ma tylko, że ma tak dużo lat, bo, ale może szybciej został postarzony. Coś takiego mniej więcej obstawiam. Więc e, widzimy taki odłamek życia tego doktorka, jak on tam, e, jak wygląda jego praca, powiedzmy taka w ramach resocjalizacji, że pracują tak naprawdę w korporacji. <laughs> Taka, wiecie, korporacja gwiezdnowojenna wygląda tak samo jak prawie normalna korporacja, czyli są za, takie boksy, w których ludzie siedzą przy jakichś komputerkach, zostają im może nie papierowe dokumenty, tylko na jakichś dyskach przynoszone i oni po prostu cały dzień tam klepią na, <laughs> na tych klawiaturach, e, patrząc się w taki mały wizjer. <laughs> To, te, <laughs> to w ogóle było zabawne. E, I co jakiś czas musi on chodzić do swojego kuratora, <laughs> takiego robota, który zadaje mu w kółko te same pytania, czy czuje się dobrze, czy nie czuje złości do swoich współpracowników, czy mu się dobrze pracuje. I w pewnym momencie, e, udając się do takiego osiedla zamkniętego, gdzie oni tam mieszkają, ci ludzie, którzy się resocjalizują po tym, jak działali na, w służbie Imperium, a teraz mają działać w służbie Rep- Nowej Republiki, e, spotyka tam kilka osób, które też w różnych e, tam oddziałach imperialnych właśnie stacjonowali wcześniej. No i jest taka dziewczyna, która też okazuje się, że pracowała dla Moffa Gideona, co oczywiście daje jakąś nić porozumienia między nimi, ale tutaj widać, że oboje starają się mimo wszystko zresocjalizować. Natomiast ten doktorek ma takie troszkę nieodparte wrażenie, że kurczę, tam napracował się przez tyle lat nad tym klonowaniem, że już był tak blisko do jakiegoś przełomowego odkrycia, ale nigdy mu to nie zostało dane. I nawet jest taka scena, kiedy on pyta te, tego robota, tego kuratora, czy on mógłby coś tam zrobić w tej kwestii, e, właśnie tych badań nad klonowaniem i tak dalej, ale w Nowej Republice panuje takie prawo, że o klonowaniu nie. Nie, nie, nie będzie żadnego klonowania, nie można takich rzeczy robić, jest to, wiecie, nieetyczne, niemoralne i tak dalej. Więc mu odmawiają, ale ta właśnie była, była pani z Imperium, proponuje mu, że słuchaj, ja wiem, gdzie mogłabym dostać takie przenośne laboratorium, które ty potrzebujesz i tak dalej, no zaufaj mi, pojedziemy. <laughs> I tutaj się zaczyna, oni wyruszają na, na taką wyprawę, gdzie są składowane stare niszczyciele Imperium, takie, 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 no powiedzmy wysypisko, tam zanim je przerobią na mielonkę, tak, zanim je tam rozbiorą te, te statki, no to one tam sobie gdzieś tam stacjonują i <laughs> oni jadą tam takim, powiedzmy, pociągiem, tak, takim, takim wagonem, wagonem, no i <laughs> nagle pojawiają się roboty, które sprawdzają bilety. <laughs> I to jest dobre. Oni sprawdzają bilety, no i tam ci, wiecie, oczywiście nie mogli sobie kuźwa kupić biletu, no ale wiecie, może wtedy przykrywka, bo oni też, też jest powiedziane, że oni udają się poza strefę, której, której nie, nie wolno im opuszczać, więc może kupno biletów by od razu wskazało na to, że oni gdzieś tam się udają. No ale te roboty chodzą z tempem tak dwa kroki na minutę, nie? I wiecie, a tam jest tak, że oni idą na koniec przedziału, otwierają drzwi od przedziału, tam jest między, nie można przejść między przedziałami normalnie, bo normalnie możesz spaść w przepaść, nie? Więc oni tam przeskakują, wchodzą do kolejnego przedziału, no i tak się chowają, no ale w końcu docierają na koniec tego pociągu, a te roboty idą, tak i to widać tam, trz, trz, ci wiecie, kanary, nie? Roboty kanary idą za <laughs> nimi, idą za nimi, no ale na, już są na końcu tego pociągu, no nie ma już gdzie dalej uciec, no więc wyskakują, jakoś tam się ratują, no i oczywiście trafiają na miejsce, tak? Akurat udało im się wyskoczyć tam, gdzie mniej więcej powinni być. No i udają się do tego laboratorium i tutaj już wiadomo jest, że coś jest nie tak, że coś ta, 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 ta dziewczyna coś tu kombinuje, że za, za, wiecie, zbyt jest taka dla niego, że niby się chcą resocjalizować, niby ona mówi tak, to wszystko dla, to wszystko dla y, Republiki, nawet jeżeli ten, oni po prostu musisz to zrobić, oni nawet nie wiedzą, że to będzie dobre, y, ale przekonają się, nie?
Więc na tej zasadzie i no i udaje im się dostać do tego statku imperialnego. Tam ten doktorek, który ma w ogóle na nazwisko, przepraszam, Pershing, jak ktoś kojarzy z mafii, z mafię tam, <laughs> które u nas kiedyś panoszyły po kraju, albo chociażby psa Pershinga, który odziedziczył imię zresztą po tym mafiozie, no to skojarzyło mi się, więc nasz Pershing zabiera te rzeczy, już mają, już mają wychodzić, ale nagle oczywiście na glebę, na glebę, policja, wiecie, no bo Pershinga, no to tam oczywiście ktoś musiał wydać, no i co się okazuje? Oczywiście okazuje się, że nasza pani była ex-imperialna, wydała naszego właśnie Pershinga dla, do, dla Nowej Republiki i tutaj też jest taka fajna scena, że trafia on do, do więzienia i zostaje przypięty do takiego urządzenia, któremu jakby ma, powiedzmy to, pomóc zapomnieć niektóre rzeczy i tak dalej, zrobić mu takie pranie mózgu, co też w którymś momencie tego odcinka bohaterowie wspominają, że Imperium coś takiego robiło i on, wiecie, i on siedząc na tym stole mówi do, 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 <laughs> do generała Karpia, tak, w ogóle tam jest też śmieszny tekst, że jest oczywiście postać, która wygląda jak generał Ackbar z Powrotu Jedi, więc wiecie, sławny tekst, it's a trap, nie? No to tutaj w pewnym momencie nasz doktorek mówi, że it was a trap do tego właśnie <laughs> Karpia i on, wiecie, takie <laughs> spojrzenie fajne, że no jak ktoś pamięta tę tą scenę w Powrocie Jedi, no to na pewno się uśmiechnął, chociaż leciutko, wydaje mi się, no bo zostaje on tak naprawdę wrobiony, no bo to nie on wpadł na pomysł tego, że mógłby coś z tym zrobić, tylko właśnie tamta go podpuściła, no i go tutaj wydała właśnie Imperium, no i to znaczy Nowej Republice go wydała. No i on tam się wzbrania, że nie, nie róbcie tego, że Imperium tak robiło, na co pan Karp mówi, nie, nie, Imperium to tam smażyło wam mózgi, my to tak troszeczkę tylko nie będziemy dawać na full tej maszyny, żeby ci zjarała cały mózg. E, więc, <laughs> no, więc on zostaje ta maszyna odpalona, a ta akurat pani, która go wydała, ona jest w takim pomieszczeniu obok, patrzy na, patrzy na to wszystko, tam jakiś koleś do niej mówi, no dobra, to chodźmy już stąd, na co ona mówi, nie, mogę zostać, bo jednak mimo wszystko lubię, lubiłam Pershinga, więc zostanę tu, popatrzę, jak mu smażą mózg. A tamten mówi, no dobra, no dobra, jak ci tak na nim zależy, żeby patrzeć, jak mu smażą mózg, to, to okej. Okay. <laughs> No i on wychodzi i ją zostawia samą w, przy tej całej aparaturze, na co ona po prostu bierze tą wajchę i, i tamtemu już, wiecie, przepala, przepala ca, ca, cały łeb, nie? No więc już wiemy, że pani była ex-imperialna, no wcale nie jest ex-imperialną, tylko nadal pewnie współpracuje. Przypuszczam, że z Moffem Gideonem. Tam jest tylko wspomniane, że po tym, co się stało w drugim sezonie, on został schwytany, no i najprawdopodobniej tam go torturują czy coś, ale wydaje mi się, że pewnie będzie tak, że ona nadal z tym Moffem Gideonem pracuje, a po prostu pana yy, pana Pershinga chciała w pewien sposób ukarać, bo on faktycznie chciał się zresocjalizować, tylko no ambicja jego gdzieś mu w tym przeszkadzała, żeby odpuścić sobie to, przez, co przez całe lata robił dla Imperium, a mianowicie te właśnie różne eksperymenty, różne badania na temat klonowania, bo to on w pewnym momencie jest po prostu przekonany o tym, że mógłby zrobić coś dobrego dla Nowej Republiki tymi badaniami, a jakby podjudzany przez, przez tą postać decyduje się w końcu na ten krok, żeby, żeby po prostu yy, spróbować chociaż kontynuować te swoje badania. I na, na samym końcu jest właściwie ta akcja, że Mando, wracamy z powrotem do Mando, ale to są dosłownie scena na początku i scena na końcu z Mando, bo jeszcze tam na początku jest kwestia tego, dlaczego Bo-Katan w ogóle leci z nim do tych innych Mandalorian, żeby tam zeznać, że on faktycznie się wykąpał i że faktycznie te winy mogą mu być odkupione, ano dlatego, że jej state, jej ten pałac, w którym siedziała sama, no z jednym robotem, został zbombardowany tam przez właśnie imperialne te TIE Fightery, tak? TIE Interceptory chyba, został on rozwalony i dlatego ona nie miała się już się gdzie podziać, to, to poleciała z nim, no i została też przyjęta do tej, do tego, do tego jego bractwa, tak, Mandalorian. I tak się właściwie trzeci odcinek nowego sezonu kończy. No, zapowiada się to coraz ciekawiej, tak jak mówię, pierwszy odcinek tak troszeczkę mnie zawiódł, ale już drugi i trzeci. E, Mam nadzieję, że nie będzie za dużo tego typu odcinków, e, że będziemy mieli po prostu mało Mandalorianina, że nagle, nie wiem, zboczymy w jakieś inne, inne kursy, tak jak mieliśmy właśnie w Boba Fetcie, bo nie rozumiałem tego zabiegu. Po co robić serial o kimś tyloodcinkowy, a nie ten. Nie, nie zrobić na przykład dziesięcioodcinkowego serialu od yy, o, sezonu Man- Mando, tak? Tylko zabrać z yy, właśnie Bobie Fetcie dwa odcinki właściwie zostały zabrane. No ale może dobrze, <laughs> z drugiej strony, więc już mówię, ten, ten odcinek będzie dłuższy, no bo musiałem omówić trzy odcinki i wybaczcie, jeżeli wiecie, nie, nie, nie mówię tam zwrotami, dokładnie nazwami ras, nie wszystkie postacie wam wymieniam z imienia i z, i z nazwiska, i z jakiej są rasy i ile mają lat, bo ja nigdy w ten sposób nie omawiałem seriali, ja mówię, staram się być ze wszystkim na bieżąco, z Gwiezdnych Wojen jestem ten, ale czasami niektóre nazwy mogą mi po prostu wylecieć i ja staram się to zresztą opowiadać tak, jak, tak jakbym z wami rozmawiał tak po kumpelsku, więc e, oczywiście e, jeżeli wam się podoba tego typu forma, no to dajcie mi znać o tym w komentarzu, zostawcie e, łapeczkę w górę, a ja wam dziękuję i usłyszymy się a propos Mandalorianina już za tydzień przy odcinku czwartym i wtedy ten odcinek myślę, że będzie trochę krótszy, nie, nie około czterdziestu czy tam trzydziestu minut. Także dzięki wielkie, kłania się Ormando i niech moc będzie z wami.